Zgadza się, no jesteśmy dziadami, no. Niech pan zapyta bramkarza.
Witam. W podsumowaniu niesamowitego boju reprezentacji Polski w meczu ze Szkocją. Nie wiem, nie wiem co powiedzieć, jest mi po prostu przykro, tak, tak po ludzku, po ludzku przykro i smutno. Ale niestety podsumować mecz trzeba, dlatego zapraszam na, na podsumowanie tego spektaklu. Przegraliśmy. Przegraliśmy ze Szkocją po takim, można powiedzieć, klamrowych atakach, bo straciliśmy gola na początku meczu i na sam koniec meczu, więc tutaj tak nas wzięli w klamrę. Polska spada do dywizji B. Niektórzy twierdzą, że tam jest jej miejsce. Nie wiem. Mnie się zawsze dobrze ogląda kadrę, jak gra z mocniejszymi rywalami, na przykład Chorwacja, Portugalia, z czego widać też Szkocja, chociaż nie do końca. Lepiej się to ogląda, bo nie są to mecze pokroju, nie wiem, Polska-Macedonia, Polska-Andora, Mołdawia jakaś. No, te mecze nie dają tylu emocji. Tam też przeważnie nie znamy zawodników. No tutaj z tymi europejskim topem gra się nam przynajmniej ciekawie. Nie mówię, że dobrze, ale przynajmniej ciekawie dla postronnego kibica. Nieistotne, spadamy, na wiosnę ruszają eliminacje do Mistrzostw Świata. No i ten obraz, w którym zostawia nas probierz po Lidze Narodów, no nie napawa optymizmem, ale do tego jeszcze też przejdziemy. Jeżeli miałbym na siłę szukać plusów tego spotkania ze Szkocją, no to na pewno to, że stwarzaliśmy dużo sytuacji. Może nie jest to jakieś niesamowicie ważne, ale jednak stwarzaliśmy te sytuacje. Problem był w tym, żeby je wykończyć i jako, jakkolwiek zamknąć to dośrodkowanie strzałem, bo jeżeli strzelaliśmy, no to już w bramkarza. A też chcę zaznaczyć, że na bramce Szkotów stał czterdziestojednoletni Gordon. Niektóre źródła podają, że czterdzieści dwa, więc tutaj tak po środku ustalmy, że ma czterdzieści jeden. Odmłodźmy go trochę, jeżeli to prawda. No nie, nie wiem, nie wiem. Buksa, Buksa i Świderski chyba byli jedynymi zdrowymi napastnikami, jakie miał, jakich miał do dyspozycji probierz, jednak no tutaj, o matko, ciężki mecz dla nich. Nie, nie mówię, że Lewandowski by wyglądał lepiej, ale przynajmniej gola jednego by strzelił. I tutaj nie mam żadnych wątpliwości. I najbardziej chyba boli ta spirala takiego fałszu, zakłamania, może to są górnolotne pojęcia, ale boli to, że czy kapitan naszej reprezentacji w tamtym meczu, czyli Zieliński, czy, czy w ogóle wszyscy zawodnicy, łącznie z Probierzem jako trenerem, wychodzą i mówią nam, że jest lepiej, że jest progres, że gramy dobrze ofensywnie, a prawda jest taka, że w czterech ostatnich spotkaniach straciliśmy aż trzynaście bramek.
Nie strzelając piętnastu, to też się umówmy, bo w ostatnich dwóch meczach z Portugalią i z Szkocją straciliśmy siedem bramek i zdobyliśmy dwie. Więc tutaj, jeżeli chodzi o tę ofensywę, no to też mocno kuleje. No jedyny plus to jest to, że właśnie w meczu ze Szkocją tworzyliśmy te sytuacje bramkowe jakiekolwiek, bo załóżmy, że każde dośrodkowanie jest sytuacją bramkową, także no tworzyliśmy ich mnóstwo, tylko nie potrafiliśmy tego wykorzystać. Po meczu Piotr Zieliński wyszedł i powiedział, że w sumie to było dobrze, to mogliśmy to wygrać pięć dwa, pięć trzy, także brakło skuteczności. Ja się tu z Piotrem Zielińskim zgadzam i nie zgadzam, jestem tak pół na pół, no bo okej, też mieliśmy tę sytuację, gdyby nasi napastnicy czy tam pomocnicy potrafili skierować piłkę do bramki wcześniej, byłby gol, okej, ale też nie można zapominać o tym, że Szkoci mieli poprzeczkę, mieli słupek, mieli dobrą interwencję Skorupskiego przy strzale i też spokojnie mogli to wygrać pięć do trzech, więc tutaj aż takim hura optymistą jak pan Piotr bym nie był. Bo jeżeli Szkoci już, ogólnie cały mecz głównie rozgrywał się w środkowej strefie boiska i tak pokazują wszystkie statystyki, że graliśmy głównie w środku pola i takim kluczowym elementem w tej kadrze, można powiedzieć znamiennym, przynajmniej w tych dwóch ostatnich spotkaniach, jest to, że w tej fazie przejścia z ataku do obrony zostawiamy strasznie dużo przestrzeni. I to było widać wczoraj, kiedy Szkoci zdobywali piłkę w środku pola. My byliśmy, byliśmy, no jesteśmy cały czas nastawieni bardzo ofensywnie. No tutaj tego probierzowi nie można odmówić, bo angażujemy ogromną ilość zawodników w atak. Minusem jest na pewno to, że niewielu zostaje do bronienia. I jeżeli stracimy piłkę w środku pola, to samo było w meczu z Portugalią, kiedy Urbański stracił piłkę, tam po prostu nie miał kto bronić, dochodzi szybkość napastników, lepsze ustawienie już przodem do naszej bramki. I to są te detale, które decydują o tym, że my tracimy te bramki. No tutaj, kiedy Polska traciła piłkę w środku pola, Szkoci mieli masę, masę miejsca i tak naprawdę każda strata w środku pola, no to już był taki, taki może nie smród, ale taki swąd bramki. Na szczęście tam Skorupski nas kilka razy uratował i obramowanie bramki, ale te przestrzenie w środku pola są ogromne i nasi rywale, którzy są na poziomie Szkocji, nie wykorzystują tego do końca najlepiej. Ale gdy weźmiemy sobie rywala z topu jak Portugalia, no to widzieliśmy, co z nami zrobili. Bo jeszcze gorzej jest, jeżeli zagłębimy się w statystyki tego spotkania. Mieliśmy blisko o sto podań mniej, bo mieliśmy trzysta dziewięćdziesiąt siedem, a Szkoci pięćset czterdzieści jeden, więc no tutaj jest ta przepaść ogromna. Jeżeli chodzi o celne, było trochę lepiej, bo my mieliśmy trzysta dwadzieścia sześć, Szkoci tam chyba czterysta pięćdziesiąt siedem, ale, ale mimo wszystko no, Szkoci nas zdominowali i posiadaniem piłki, i w ogóle ilością podań, bo, bo dla nas to była czarna magia. Ogólnie ta kadra, mam wrażenie, ma taki problem z wymianą podań, że nie wiem, co tam się dzieje, ale oni się po prostu boją, czy nie chcą zostać tą karykaturą, czy memem, nie chcą być wyśmiani po meczu, boją się zagrać piłkę jakoś Niebezpiecznie, nieprzewidywalnie. Jeżeli mają piłkę w środku pola i widzą, że mogą podać między dwóch przeciwników i do naszego, co może wiązać się z utratą piłki, a mogą bezpiecznie zagrać do tyłu, to zawsze wybiorą tę bezpieczną opcję. To jest trochę przykre, bo brakuje tej przebojowości. Oczywiście są zawodnicy typu Zalewski czy Urbański, którzy pójdą z tą piłką, ale no nie każdy taki jest. Pięknie też pokazuje to, co działo się na boisku od momentu strzelenia gola przez Polaków, a dokładniej nawet od siedemdziesiątej siódmej minuty. Jest taka statystyka na SofaScore czy na WhoScored, e, atak momentum. Popularne pałki wskaźnikowe z Twittera i możemy tam zaobserwować, jak od siedemdziesiątej siódmej minuty, z tym też wiąże się jeszcze jedna rzecz, my nie stwarzamy ataków, my po prostu to u nas upada. Tak jak cały mecz te wskaźniki się wahają, raz są na naszą korzyść, raz na Szkotów, to od siedemdziesiątej siódmej minuty są wyłącznie na korzyść Szkotów. U nas jest po prostu pusty wykres, pusta linia. Co jeszcze lepsze, z każdym podaniem i z każdą upływającą minutą rosło wtedy posiadanie piłki przez Szkotów. Tam sobie można przeanalizować tak minuta po minucie, co chwila o jedną dziesiątą, o dwie dziesiąte, do momentu, gdzie w końcówce meczu nas po prostu stłamsili i my nie potrafiliśmy wyjść swojego, ze swojego pola karnego. I też to, co było rano poruszane już w poranku tetryków na gol kropka p l, bo oglądałem do śniadania, no to to, że, że my nawet już stwarzając nasze ostatnie podrygi akcji ofensywnych, my woleliśmy zagrać piłkę do tyłu, przejść z tą piłką całe boisko do naszego bramkarza, a Skorupski po prostu tę piłkę wybijał i tyle. Więc do przodu, laga na, laga na buksę chyba, bo Świderskiego już nie było, nie wiem, nie pamiętam. Ale tragicznie to wyglądało. Ta kadra w ogóle nie ma jakiegokolwiek pomysłu. Jedyny pomysł, jaki tam dostrzegam, patrząc na to, co dzieje się na boisku i na to, jak prezentują się na przykład statystyki ataku, no to ciągle jest ta asymetria, że kiedy Zalewski idzie do przodu, no to prawy pomocnik schodzi do obrony, ale wydaje mi się, że sama gra lewą stroną wiecznie nie wystarczy, bo głównie naszą kadrę pamiętamy z tego meczu z ataku lewą stroną. Ja pamiętam też z tego, że chłop z ręką w gipsie wyrzucał piłkę i tak był jednym z lepszych na boisku, co jest znamienne naprawdę. Ale wracając jeszcze na chwilę do statystyk, to tak jak mówiłem, i mieliśmy niższe posiadanie piłki, i mniej strzałów celnych, no Szkoci nas zdominowali. Tutaj się nie ma co oszukiwać, że było dobrze, nie ma co lukrować kupy, bo, bo było słabo po prostu. I, i Probierz może na konferencji mówić, że my gramy ofensywnie, że jest progres, że jest lepiej, ale nie widzę tego progresu, po prostu stoimy w miejscu i nie zmienia się nic. Też super jest to, że na przykład po meczu na konferencji Michał Probierz mówił, że, że brakuje mu Tarasa Romanczuka, brakowało mu w tym meczu Tarasa Romanczuka.
Na poprzednim zgrupowaniu w październiku Romanczuka w ogóle nie było i wtedy mu go nie brakowało. Tak samo teraz rzuca argument, że Bereszyński mógł grać na stoperze, niestety ogromna strata. Bereszyński nie grał też we wrześniu i było git. Michał Probierz po prostu, mam wrażenie, nie potrafi przyznać się do swojego błędu i tego, co robi źle. Próbując wszystko taką piarową gadką wyjaśnić, wyprostować, że nie, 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 jest super, jest super, jest lepiej. No ale kibice też mają oczy i to już chyba coraz mniej przechodzi. Oczywiście o dymisji nie ma mowy, bo tutaj nie ma szans, że Probierza zwolnią. Ale no kibicom to się mocno nie podoba, bo też takie filmiki po TikToku latają, że po prostu nasi zawodnicy po meczu zostali wygwizdani i to dość brutalnie, ale całego kolorytu jeszcze, cały koloryt w sumie podbija to, że po bramce na jeden do jednego speaker krzyczał, że, krzyczał, że wygrywamy jeden do jednego, więc no tutaj ta kadra powoli staje się żartem i jeżeli tak dalej będzie, to nawet w przypadku, gdy nasze eliminacje nie pójdą dobrze, tej kadry nie będzie miał kto przejąć, bo nikt się nie będzie chciał w tym bagnie paprać, po prostu. Także może już pora na oceny, bo tych moich mądrości to starczy na razie. Skorupski mimo wszystko dobry mecz. Serio, wyratował nam co mógł ten chłopak. Lepszy od Bułki. Z Bułką byłoby chyba gorzej na tej bramce, więc na razie niech ten Skorupski będzie jedynką, nie czepiajmy się go, bo w drugiej połowie miał taką sytuację, gdzie rzucił się i wyciągnął ręką. Kapitalna interwencja, jak mnie nią kupił, niech zostaje, ma pełne zaufanie. Piątkowski, kapitalna bramka, ale to też taka bramka trochę z przypadku, bo tutaj zamieszanie pod polem karnym, bo to bramka w drugiej połowie i ogólnie Polacy w drugą połowę weszli, mam wrażenie, z nastawieniem, czy to była, nie wiem, być może podpowiedź probierza. Strzelajcie skąd się da i strzelali skąd się da. Jedną właśnie taką bramkę, podanie wzdłuż szesnastki od Zielińskiego wykorzystał Piątkowski. Przepięknej urody bramka, no ale strzelił obrońca, nie napastnik. Także no też, też to dużo mówi o naszych napastnikach. Walukiewicz chyba najsłabszy z Polaków, ale no nie miał tam kto inny tak naprawdę grać, więc, więc gra, bo musi. Co, co innego można o nim powiedzieć. Kiwior w drugiej połowie się przebudził, mam wrażenie, kiedy Szkoci bardzo przycisnęli już tak, może nie pod koniec, ale w okolicach tam osiemdziesiątej minuty, no to Kiwior nas trochę ratował, ogarnął się, wybijał tę piłkę, więc no tutaj budujmy tym Kiwiorem, Bednarkiem i Bereszyńskim, czy też Piątkowskim, może bardziej Piątkowskim, Kiwiorem, Bednarkiem i Piątkowskim, bo na ten moment niczym lepszym nie dysponujemy, także muszą grać oni.
Zalewski i Kamiński, ich bym ocenił razem, bo, bo też był moment, że chłopaki się zamienili pozycjami i kiedy wydawało się, że Kamiński na prawej stronie jest niewidoczny, przeszedł na lewo i Zalewski na prawej również był niewidoczny. U nas prawa strona nie funkcjonuje. Wydaje mi się głównie, że przez tę asymetrię, bo, bo głównie nasze wszystkie akcje gramy lewą stroną, a to też jest czytelne dla rywala z trochę wyższej półki niż Szkocja. Zieliński dość kiepski mecz chyba wczoraj, bo, bo głównie praca w środku pola, ofensywnie do przodu średnio, ale no mimo wszystko było. Nadal jest jednym z naszych lepszych zawodników i takie słabsze mecze mogą mu się przydarzać, ale wydaje mi się, że no nie możemy z Zielińskiego rezygnować, nawet jeżeli ma słabszy moment w kadrze, a też patrząc na ten skład, no to ten potencjał ludzki wczoraj nie był wybitny i, i naprawdę Zieliński musiał się dwoić i troić i odwalać taką brudną robotę, która potem jest może niedoceniana w notach, ale jednak no Zieliński tej kadrze jest potrzebny, tak samo jak chyba niestety bądź stety Lewandowski. Moder też chyba zagrał całkiem dobre spotkanie, potem został zdjęty, jednak no tu wolałem chyba Modera na boisku niż Slisza. I też zakładając, że Polska na drugą połowę, tak jak mówię, widać było, że strzelają skąd się da, tak jak w F M-ie macie, że strzały z dystansu z każdej pozycji, strzały z każdej pozycji, tak Polska też wyszła na drugą połowę i dziwi te, ta zmiana Modera, bo Moder jest zawodnikiem, który potrafi uderzyć, a jednak, a jednak został zdjęty. Szymański miał jeden strzał, taki w niebo, z szesnastu metrów chyba w pierwszej połowie, pod koniec gdzieś, ale ogólnie nie wiem, to jest dla mnie człowiek nie do kadry. Jest tak wątłej budowy, że podejrzewam, że na przykład na Wyspach Owczych, gdzie stadion nie jest aż tak obudowany, no to mocniejszy wiatr mógłby go przewrócić. Kompletnie nie widzę Szymańskiego w kadrze, mimo tego, że chyba ze Szkocją ostatnio strzelił. No, no nie wiem, no nie jest to zawodnik, który robi na mnie wrażenie w tej kadrze i, i upierałbym się, żeby on grał, bo wydaje mi się, że taki Urbański od początku w jego miejscu zrobiłby na tym boisku więcej dobrego niż Szymański. Buksa i Świderski, nasz duet, Pat i Mat. Świderski miał dwie sytuacje, naprawdę piękne podanie Piątkowskiego, które zmarnował. To jest ta akcja, którą Lewandowski mógłby wykończyć tak w sześćdziesięciu procentach, wydaje mi się. Natomiast Buksa no, zmarnował piękny strzał z lewej strony, kopnął tę piłkę po ziemi, praktycznie w środek bramki. Tutaj szkocki emeryt nawet nie musiał się ruszać. Ciężko, ciężko cokolwiek innego o nich powiedzieć, bo naprawdę nie zasługują na żadną pochwałę. Nie mamy napastników i to jest nasz ogromny problem.
I mieć nie będziemy prawdopodobnie, bo tam i w kadrach juniorskich, i w ekstraklasie jest ogromny problem z polskimi napastnikami. Gdzieś tam na horyzoncie majaczy ten Benedyczak, ale on też nie jest najmłodszy, a jednak w kadrze go w ogóle nie ma. Wiadomo, że miał teraz kontuzję, on chyba tydzień temu w ogóle wrócił na boisko w Parmie. Może, może nas uratuje od tego Buksy, bo Buksa to jest dramat. To naprawdę jedyny jego plus to jest to, że jest wysoki i na tym się jego zalety kończą na boisku. Reasumując, no jest, jest ciężko, jest słabo. W ostatnich czterech meczach no trzynaście bramek stracone. Zależy też, jak nas rozlosują w grupie eliminacyjnej Mistrzostw Świata, bo to chyba jeszcze nie było losowane. A dowiedziałem się, że tam są takie grupy czterodrużynowe i pięcio. Jeżeli będziemy w tej pięciodrużynowej, to będziemy grali już od marca, natomiast w czterodrużynowej dopiero na jesień. A po drodze są też wybory na prezesa P Z P N-u, więc jeżeli grupa będzie czteroosobowa, no to Kulesza raczej zostanie, a jeżeli nie, no to też pewnie zostanie, bo leśne dziadki się dogadają. Ciężkie będą te eliminacje z kimkolwiek byśmy nie zagrali, bo ta kadra potrafi się nawet na Andorze wykrzaczyć. No zobaczymy, zobaczymy, co czas pokaże, ale no na ten moment no to jestem bardziej przeciwnikiem Probierza niż zwolennikiem, bo, bo progres jest tak naprawdę zerowy. I nie można się tłumaczyć brakiem i kontuzjami, bo taką poważną kontuzją, która nam zagroziła na tym zgrupowaniu, no to jest Lewandowski i Bednarek, tak naprawdę dwóch podstawowych. A reszta no to są zawodnicy, którzy pojawili się raz, złapali kontuzję i probierz na konferencji płacze, że przez nich się nie udało. No nie można tak mówić, bo, bo, bo po prostu nie. Bo to nie są podstawowi zawodnicy, którzy mają nam dawać szansę. Ogólnie też w tej kadrze wydaje mi się nie ma, nie ma stabilizacji. Po pierwsze nie ma równowagi pomiędzy atakiem i obroną, bo albo bronimy, albo atakujemy, nie ma nic pomiędzy. A po drugie też nie ma tego, tego stabilnego szkieletu kadry, który był za Nawałki nawet. Bo tak naprawdę pomijając tego Zalewskiego, Zielińskiego i Skorupskiego z Kiwiorem, chociaż też Kiwior to nie, ale no, to są ciągłe zmiany kadrowe. Nie ma, nie ma stałych graczy, którzy, no wiemy, jak graliśmy za Nawałki, każdy wiedział mniej więcej, jaki będzie skład. Mogły się różnić dwie czy, czy tam trzy osoby. A, a tutaj to tak naprawdę nie wiadomo za każdym razem, co nam wypluje maszyna los-, losująca Michała Probierza. Boję się tych eliminacji, bo za chwilę się okaże, że San Marino jest bliżej awansu na mundial niż my. No ale co poradzić, taki mamy obraz. Na koniec jeszcze dodam może ocenę Polski po tym meczu sześć osiem, a Szkocja siedem cztery. Dramat, dramat i kilometr mułu. Ode mnie na razie tyle. Dzięki Wam serdeczne za uwagę. Widzimy się na shortach, w niedzielę na niedzielniku. No i w przyszłym tygodniu może wpadnie recenzja książki, ale nie obiecuję. Trzymajcie się i mimo wszystko miłego tygodnia.